Gra numer sto pięćdziesiąt pięć. Kto trafi szybciej pszczółkę na jej miejsce? Wygrywa. Co ja odwaliłem właśnie?
Okej. Aha.
Biedna pszczółka.
I tu nie ma licznika, nie? osiem.
Aha.
dziewięć.
Myślałem, że jest, bo tam pisze hit one.
No właśnie to jest, że hit, że one one. Nie mam pojęcia, ile masz. dwanaście? Chyba tak.
Dużo.
Widzowie, piszcie, za którym razem wy trafiliście. Bo ciężko idzie. Ej, szczerze? Chyba bardzo to ciężkie, nie?
Dobra, ja się poddaję i czekam na drugą próbę, mózg musi odpocząć.
Okej. Dobra.
Ej, czemu masz kurczaka nagle?
Nie wiem, ale nie widzę tego tak szczerze.
Ej.
O człowieku. Masakra. siedem, osiem, dziewięć.
Osiem. Widzowie, co wolicie, pszczółki czy kurki? Kurki przynoszą wam jaja, a pszczółki miodek. Ja wolę kurki, bo wolę zjeść sobie jajeczniczkę na śniadanie niż miód do herbaty dać. Ale napiszcie, które zwierzątko bardziej lubicie.
Ej, szczerze?
Mega mocna gra.
No.
Trudna, strasznie trudna.
E, dobra, poddaję się również i robimy po prostu <laughs> do skutku, kto pierwszy trafi.
To szybciej, no. Dobra. Ej, czemu ten kot tak... Ej, tu chyba jest jak ten. Tu...
Dobra, już licz próby, robimy po dziesięć.
Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć,
pięć. I... Tragedia.
jeden, jeden.
Ej, nie da się. Jo. Liczysz mi? Jo.
Zgubiłem się.
Jo. Jo. Dwie jeszcze. Jedna. Dramat.
No nic, próbujemy. Teraz mycha.
Oj. Ej, to jest w ogóle wykonalne? Bo to tak jakby gra się droczyła z nami.
Musi. Ale nie trafiliśmy ani razu tak, żeby wyglądało, że trafiliśmy, wiesz?
No tak, to też prawda.
Ej, liczysz mi?
No.
Ile mam jeszcze?
Osiem. Dziewięć. Chyba. Zrób jeszcze dwie. Bo nie wiem. A i tak nie trafisz. <laughs> Brzmi.
Raz!
Ty! Ale lag umysłu.
Ale trafiłeś, brawo.
Siedzi.
Żółwik!
Yeah.